I wracamy po przerwie. Bardzo szybko i sprawnie przekazuję głos do dwóch kolegów z Instytutu Łączności, Marek Lipski, Wiesław Łodzikowski. Prezentacja jest wasza.
Dobrze. Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Marek Lipski. Mam nadzieję, że widać prezentację. Proszę Państwa, dzisiaj trochę o tych prywatnych sieciach pięć G dla samorządów i przedsiębiorstw. Wiele z tych rzeczy, które tak naprawdę chcieliśmy przedstawić, padło już tutaj, co mnie bardzo cieszy, bo to wygląda na to, że zarówno integratorzy, jak i, jak i pozostałe firmy dostarczające, jak i ci, którzy potrzebują, wszyscy pływamy w tej samej wodzie i dostrzegamy te same problemy i wyzwania. I żeby tak sobie trochę przypomnieć o tym, co żeśmy w sumie mówili na, przed przerwą, no to warto powiedzieć, dlaczego prywatne sieci pięć G są potrzebne. Wiele słów już na ten temat dzisiaj padło, natomiast no, wygląda na to, że nie ma ucieczki od sieci pięć G, czy może w ogóle od szeroko pojętych sieci nowoczesnych, sieci łączności wykorzystywanych na potrzeby samorządów. I no, wygląda na to, że pięć G to jest właśnie odpowiedź na te, na te potrzeby, które właśnie się powoli pojawiają i coraz szerzej wkraczają do naszego życia. Trywial, trywialnym będzie stwierdzenie, do czego możemy wykorzystywać te sieci pięć G, o tym już rzeczywiście dzisiaj mówiliśmy. Jednym słowem warto przypomnieć, że no jakby wszystkim nam przyświeca cel cyfryzacji usług komunalnych, coraz częściej odchodzimy od papieru, chcemy, aby, aby wszystkie te usługi działy się w sposób cyfrowy, żebyśmy lepiej zarządzali przepływem zarówno dokumentacji, jak i, jak i wszystkimi usługami. Te usługi oczywiście w ramach samorządów, no to mogą być przeróżne, od właśnie zarządzania odpadami, oświetleniem, ruchem, bezpieczeństwem i tak dalej, przez monitorowanie środowiska, zarządzanie energią, transportem, zarówno bezpieczeństwem ruchu drogowego, takiego w szerokim ujęciu, jak i przede wszystkim transportu publicznego, autobusy, tramwaje gdzieś, gdzie są w, w tych miastach. I przede wszystkim, o czym nie zapominajmy, sieci prywatne bardzo mocno wspierają rozwój lokalnych firm i przemysłu cztery zero. Też już tutaj kilka słów na ten temat było, więc myślę, że warto o tym, o tym pamiętać i gdzieś z tyłu głowy to, to mieć. Co dzięki tym sieciom pięć G prywatnym uzyskujemy, jakiego rodzaju korzyści? No jest ich cały szereg oczywiście. Myślę, że z tych, które najbardziej warto zapamiętać, no to jest to, że dzięki takiej prywatnej sieci pięć G dany samorząd posiada pełną autonomię i bezpieczeństwo nad swoimi danymi, panuje, ma pełną kontrolę nad tym, minimalizuje ryzyko zewnętrznych, zewnętrznych zagrożeń. Wiemy, jak to w obecnych czasach jest istotne.
Ma wpływ na to, jakiego rodzaju usługi, o jakiej jakości oferuje i w jaki sposób one są dostarczane do, do odbiorców. No, ponieważ ma pełen wpływ na to, no to też może dedykować odpowiednie, odpowiednią jakość do odpowiednich usług. Tutaj mieliśmy też kilka przykładów tych zastosowań na samym początku naszego webinarium dzisiaj, które podały firma Nokia i Ericsson, I S Wireless również, i te wdrożenia widać było, że one są no, na różnych polach, różne te zastosowania posiadają, czy wymają różne, różnego rodzaju wymagania. To dzięki systemom czy, czy prywatnym sieciom pięć G właśnie jest możliwe do realizacji i żaden inny system na razie póki co tego nie zapewnia. Mamy też oczywiście dzięki prywatnej sieci pięć G niezależność od operatorów komercyjnych. To jest taki trochę, powiedziałbym, dwuznaczna korzyść, dlatego że z jednej strony, jeśli wdrożymy zupełnie niezależną sieć, to rzeczywiście ta niezależność od operatorów komercyjnych jest pytanie, czy rzeczywiście taki samorząd chciałby się na to zdecydować, bo też nie ukrywam, że jednym z integratorów, na przykład czy z, czy z firm, która taką sieć może budować na potrzeby samorządów, są firmy, są operatorzy komercyjni. Mieliśmy świetny przykład Orange'a, który w tym łańcuchu dostaw, czy, czy w łańcuchu całej budowy sieci od, tak naprawdę istnieje od samego początku do końca i to jest naprawdę dobry, dobry przykład takiego integratora, czy, czy firmy, która zapewnia całą, cały łańcuch dla, na potrzeby J S T. Więc ta niezależność, ona może być pożądana, ale z drugiej strony wcale nie musi być konieczna. Padło też kilka słów na temat integracji z lokalną infrastrukturą I T. Wiemy, że samorządy dysponują różnego rodzaju systemami, młodszymi, starszymi, różnie to bywa. Sieć pięć G pozwala na to, żeby, żeby te systemy zintegrować. Tu też widzieliśmy fajne, fajne podsumowanie zrobione przez Systemix, gdzie taka integracja była od razu, że tak powiem, nawet na slajdzie wprost podana, czyli widać, że te rzeczy są możliwe do zrobienia. No i przede wszystkim oczywiście gdzieś tam z tyłu głowy mamy po co? No przede wszystkim po to, żeby, żeby nasze miasta czy, czy nasze osiedla, gminy były coraz bardziej smart, po to, żeby wszystkim nam żyło się tak naprawdę wygodniej i bezpiecznie. Więc jakby mając z tyłu głowy te korzyści, które dają nam sieci prywatne pięć G, pamiętajmy o tym też, w jaki sposób należy je wdrażać. Na samym początku dzisiejszego dnia Witek powiedział, że poprosił panelistów o to, żeby w jakiś sposób zaznaczyć, z jakiego rodzaju barierami mamy do czynienia na drodze do wdrożenia pięć G. Nam udało się w, w instytucie podzielić, bo tych barier widzimy sporo. One też w dużej części już były zaadresowane, natomiast nam udało się jakby je podzielić na takie cztery, cztery różne bloki, z czego um, po kolei jakby wymieniając, no to pierwszy, no to jest oczywiście bari- to są bariery regulacyjno-legislacyjne.
I tu niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z prywatną siecią pięć G, czy z siecią pięć G komercyjną, tak czy inaczej jakieś stacje bazowe tego systemu trzeba będzie postawić. O ich ograniczonym, ograniczonej konfiguracji tutaj też już wielokrotnie informacja padła, mamy do czynienia z regulacją wymagającą tego, żeby to były stacje niskiej wysokości, niskiej mocy, co ewidentnie jest rzeczywiście jakimś problemem przy budowie sieci pięć G, więc jakby o tym już nie będę wspominał, natomiast warto, myślę, wspomnieć o tym, że budowa jakiejkolwiek stacji bazowej, czy takiej na potrzeby prywatnej sieci pięć G, czy, czy każdej innej, podlega ścisłej regulacji, ścisłym regulacjom w kontekście różnego rodzaju pozwoleń i niezbędnych zgód, które trzeba uzyskać, aby taką stację uruchomić. I tutaj zaczynamy wchodzić w obszar różnego rodzaju przepisów, których zapisy mamy zarówno i w prawie budowlanym, mamy w prawie ochrony środowiska. Generalnie jest tych przepisów cała masa. Jednym z takich, jedną z takich barier jest na przykład też uchwalanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, czyli coś, na co samorządy mają bezpośredni wpływ i no, pamiętając o tym, w jaki sposób uchwalać te plany, żeby nie stawiać sobie samemu barier potem przy rozwoju sieci, prywatnej sieci pięć G. Takie zapisy często się pojawiają w planach. Nie, jakby mamy tutaj mega ustawę, która to reguluje, ale niestety często spotykamy się z tym, że te zapisy nie są jakby w, nie, nie idą z duchem mega ustawy, w związku z tym rzeczywiście te, które, te, te zapisy, które się pojawiają, no wprost albo zabraniają stawiania takich stacji, albo w sposób pośredni ograniczają, co jest niezgodne właśnie z duchem mega ustawy. Więc warto zwrócić uwagę przy uchwalaniu planów, a to jest teraz właśnie na, na tapecie w gminach, żeby takie zapisy się nie pojawiały. Mamy oczywiście wiele procesu, protestów, które gdzieś pojawiają się na etapie czy to decyzji o wydaniu, czy wydaniu decyzji o lokalizacji inwestycji celu publicznego, czy o pozwoleniu na budowę. Tu też warto popatrzeć, jak są skonstruowane przepisy, po to, żeby nie było w jakiś sposób nieuzasadnionych wymagań w stosunku potem do samego siebie, czyli jako do firmy, czy do samorządu, który taką stację chce pozwolić. Więc taka niejednoznaczna interpretacja przepisów rzeczywiście jest taką barierą. Warto się tutaj pochylić nad wykładnią, po to, żeby tworząc przepisy lokalne nie było potem niespodzianek. Drugą, drugim takim rodzajem barier są bariery kompetencyjne i społeczne. Tu też padło tu kilka słów na temat tego, że mamy mało specjalistów z zakresu pięć G, czy sztucznej inteligencji, czy cyberbezpieczeństwa. To wszystko są tematy ze sobą bardzo ściśle związane. Jeśli chcemy takie sieci budować, to, to na, na przykład algorytmy sztucznej inteligencji bardzo mocno nam w tym mogą pomóc. Rzeczywiście czasami brakuje nam specjalistów, szczególnie na szczeblach samorządowych. No i to jest oczywiście do nadrobienia, więc, więc myślę, że nad tym się nie, jakoś specjalnie nie, nie musimy pochylać teraz, ale to, to na pewno jest coś, co, nad czym administracja krajowa powinna się pochylić. Natomiast i taką barierą społeczną jest jeszcze oczywiście dezinformacja, brak zaufania społecznego do, do inwestycji typu sieci pięć G, które potem mają przełożenie na, na to, w jaki sposób społeczność lokalna reaguje na informacje o takich stacjach pięć G, które powstają na razie komercyjnie, ale pewnie wkrótce też i nie, nie tylko, ale właśnie na potrzeby społecznych, społecznych czy, czy lokalnych samorządów. No i w tym momencie te protesty się pojawiają, które w jakiś sposób trzeba, trzeba adresować. Barierą finansową i rynkową, czyli brak wystarczającego finansowania i, i brak funduszy, no to tu już też padło kilkakrotnie, wysokie koszty inwestycji. Jedną z barier technicznych, które mamy, czyli niskie stacje o małej mocy, jakby wprost prze-, przekładają się na wysoki koszt inwestycji, ponieważ jeśli chcemy pokryć obszar czy to gminy, czy miasta, czy jakikolwiek inny stacjami o niskiej mocy, no to tych stacji oczywiście musi być więcej. Ergo muszą, sieć musi kosztować drożej, więc jest to też jeden z takich, jedna z barier, tym bardziej, że z finansowaniem w obecnym czasie też może być krucho. No i pamiętajmy jeszcze o tym, że oprócz tych wszystkich trzech rodzajów barier wcześniej mamy też bariery techniczne, infrastrukturalne, które pojawiają się w momencie, kiedy na dany samorząd dysponuje już pewną infrastrukturą, którą chce, chce, jeśli zechce zintegrować z siecią pięć G, no to jest to, być może stanowić to jakieś, jakieś wyzwanie. Do tego też trzeba ludzi pewnych kompetencji. To się da zrobić, jak pokazał SystemX, natomiast może to być jeden, jedna z przyczyn gdzieś tam, która być może spowolni wdrożenie takich sieci na, na potrzeby samorządu. No i pamiętajmy jeszcze o tym, że być może zamykanie się na jednego dostawcę może też gdzieś tam w przyszłości powodować pewne problemy. No ale to, to jest jakby na początek pewna bariera, o której, o której nie myślimy. Jeśli wdrażamy sieć prywatną, no to na początku ona zawsze jest dostarczana przez jednego dostarczyciela rozwiązań, nazwijmy to, ale warto gdzieś tam też pamiętać o tym, że jeśli będziemy chcieli rozbudowywać tą sieć, no to taka sieć powinna uwzględniać też przyszłościowe jakieś potrzeby, gdzie na przykład czujniki z jakiegoś innego, od jakiegoś innego dostawcy czy, czy inne terminale powinny też w takiej sieci współpracować. Mamy oczywiście rozwiązania typu Open RAN czy, czy, czy Liquid RAN.
Warto to wziąć pod uwagę, może one nie są jeszcze dojrzałe na tyle, na, na ile byśmy chcieli, ale jest to jakaś, jakaś alternatywa. Jeśli mamy bariery, no to mamy oczywiście też do podjęcia pewne działania, żeby tym barierom, te bariery usunąć. To, co my widzimy w instytucie jako takie kluczowe działania mogące przynajmniej w jakiś sposób zlikwidować te bariery, albo przynajmniej je zmniejszyć, no są, są oczywiście usprawnienia regulacyjne. To jest działanie dla, dla administracji rządowej, także dla Urzędu Komunikacji Elektronicznej, także to tutaj kamyczek do Państwa ogródka trochę. Dofinansowanie i subsydia również, mamy K P O, mamy niepowtarzalną szansę, żeby, żeby rzeczywiście wygospodarować pewne środki z funduszy na to, żeby modernizować istniejące systemy i przechodzić na prywatne sieci pięć G. To, co jest niezwykle istotne, no to jest oczywiście edukacja, informacja, czyli szkolenia dla ludzi, którzy zajmują się I T na, w samorządach, ale także dla całych władz lokalnych, dla użytkowników przemysłowych, ale także dla zwykłych obywateli, którzy niestety karmieni bardzo często mitami, fake newsami, e, stracili zaufanie trochę do, do samorządów e, i do władzy jako takiej. E, no i jakby mają problem z adaptacją do, do nowej rzeczywistości, gdzie protestując przeciwko stacjom pięć G, po prostu trochę ten ruch. Mamy oczywiście też na horyzoncie pewne inicjatywy, które mają na celu podniesienie poczucia bezpieczeństwa, zarówno w samorządach, jak i, jak i bezpieczeństwa szeroko pojętego obywateli, gdzie tak naprawdę powinniśmy wypracować wytyczne dotyczące inwestycji w cyberobronność, czyli żeby nasze systemy, które budujemy, były rzeczywiście bezpieczne. Widzi, wiemy, Ministerstwo Cyfryzacji na bieżąco podaje, ile razy dziennie, ile set razy dziennie są atakowane różnego rodzaju przedsiębiorstwa prywatne, ale także, także państwowe. Widzimy, że to muszą być rzeczywiście bardzo odporne sieci. Potrzebujemy tutaj rzeczywiście dobrych fachowców, dobry monitoring. Sieci pięć G są może nie by default bezpieczne, bo bezpieczne są na tyle, na ile się zabezpieczy, ale do tego rzeczywiście potrzeba, potrzeba rzeczywiście wiedzy i, i takiego poczucia, że to jest niezbędne. Więc taką barierę też powinniśmy gdzieś tutaj adresować i takimi inicjatywami, które powinny to bezpieczeństwo podwyższać, jakby no, chcielibyśmy, chcielibyśmy wyjść. Jednym słowem, jednostki samorządu terytorialnego potrzebują partnerstwa i wsparcia instytucjonalnego, aby sprostać wyzwaniom wdrożenia sieci pięć G na swoim terenie. I Instytut Łączności wydaje się, czy może nawet nie wydaje się, ale jest takim, oferuje takie wsparcie instytucjonalne. Oczywiście my nie jesteśmy firmą wdrożeniową, tak jak tutaj mieliśmy okazję się zapoznać z niektórymi wdrożeniami, natomiast jesteśmy jako instytut tak naprawdę jednostką, która umożliwia samorządom pełne wykorzystanie potencjału pięć G od momentu planowania i powiedzmy zdefiniowania samych potrzeb, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że czasami samorządy nie są w stanie tych potrzeb zdefiniować w sposób jasny i konkretny. Tu przychodzimy z pomocą i po, po tym, jak widzimy, jakiego, jakiego, jakiego rodzaju potrzeby samorząd chciałby za, zaadresować, uruchamiając taką swoją prywatną sieć pięć G, jesteśmy w stanie też oczywiście podjąć współpracę, aby taką sieć zbudować. Tak jak wcześniej kolega pokazywał na początku, od planowania radiowego poprzez pełen monitoring tego, tego co się rzeczywiście wybuduje. W ramach tych, takiej współpracy z samorządów razem z Instytutem jesteśmy w stanie tutaj wspomóc Państwa w procesie planowania i analizy tak, opłacalności takiej sieci, bo wiemy, że to jest kluczowe. Samorządy nie należą do najbogatszych jednostek w naszym kraju, więc wiemy, jak bardzo liczy się każda złotówka. I w związku z tym też jesteśmy w stanie przygotować jakąś aplikację o finansowanie projektów. Tak jak wspomniałem, być może z K P O coś się pojawi. Tych programów może być ileś, więc tutaj wsparcie z naszej strony w uzyskaniu takiej, takiego wsparcia finansowego jakby jest. No oczywiście szkolimy, budujemy kompetencje u Państwa poprzez różnego rodzaju szkolenia, pokazujemy też tak naprawdę, w jaki sposób działa prywatna sieć pięć G na podstawie tego, co, co my mamy, ponieważ w Instytucie oczywiście jest wdrożona taka prywatna sieć pięć G, więc jesteśmy w stanie zamodelować architekturę też na potrzeby takiej, takiej J S T, takiej sieci, która miałaby właśnie na takim terenie działać. Oczywiście wsparcie techniczne do tego, żeby taką sieć już potem wdrożyć, też oferujemy i potem monitorowanie i optymalizację również takiej sieci pięć G na terenie J S T. Tak. To, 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 co my możemy zaoferować, w skrócie podsumowuję ten slajd, który Państwo teraz widzicie, czyli to, że posiadamy własną sieć prywatną pięć G, pokazuje, że naprawdę wiemy, co robimy, sami żeśmy ją zaprojektowali, w związku z tym też wsparcie doradcze i projektowe dla samorządów jest w naszym zakresie. Planowanie radiowe, badanie kompatybilności elektromagnetycznej. Pamiętajmy o tym, że wszystkie urządzenia, które chcemy podpiąć do sieci radiowej, muszą spełniać pewne określone wymagania. Instytut jest tutaj właśnie taką jednostką, która sprawdza, czy wszystkie te urządzenia, które sobie Państwo wymarzyliście, żeby działały w Waszej sieci, czy one rzeczywiście mogą być zgodnie z prawem używane. No i oczywiście zapewniamy też kontrolę po wdrożeniu takiej sieci, czyli czy sieć została prawidłowo zaplanowana, jak i, jak i wdrożona. No i ten monitoring taki, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście sieć jest, sieć działa tak, jak, tak jak zostało to założone, jesteśmy też oczywiście w stanie zaoferować.
Mamy teraz pewną taką koncepcję, która polega na stworzeniu sam-, Forum Samorządowego pięć G, ale tutaj oddałbym głos koledze, który, który jest ojcem chrzestnym tego, tego przedsięwzięcia i powie Państwu więcej na ten temat. Wiesław, Twoja kolej.
Dziękuję, dziękuję serdecznie, Marku. Witam wszystkich. Proszę Państwa, przez parę godzin rozmawialiśmy o tym, że technologicznie da się sieć pięć G postawić, prywatną sieć pięć G z takim czy innym rozwiązaniem, mając na uwadze oczywiście ograniczenia finansowe, które mogą istnieć w budowaniu odpowiednich modeli finansowych, ale trochę zapominamy w rozmowie o budowaniu, dotarciu do klienta końcowego, do klienta biznesowego, którym tutaj jest obywatel, mieszkaniec danej gminy i w tym łańcuchu wartości on pełni największą rolę, bo nawet jeżeli spełnimy warunki technologiczne, biznesowe, to na końcu musimy czuć, że jego świadomość w kontekście korzyści wynikających z używania sieci pięć G, czy to przez miasto, czy przez niego osobiście, czy przez systemy nadzoru, może alarmowe, informacyjne, ma sens. Wychodzimy do państwa, chcemy wejść do państwa i rozpoczynamy pracę nad budową takiego e, otwartego forum społecznościowego, czyli pięć G Forum Samorządowe, czyli budowania takiej dynamicznej społeczności, w której chcielibyśmy wszystkie elementy łańcucha wartości ogarnąć i komunikować wartości pozytywne, ale i pokazywać też negatywne przykłady z możliwości wdrożenia, budowania modeli biznesowych, wymiany doświadczeń, pokazywania udanych inwestycji, omawiania inwestycji, w których można by było pewne elementy robić inaczej. Jest, chcemy, żeby to było forum prawdziwej, rzetelnej informacji z dobrymi przykładami, z przykładami technologicznymi, nie z marketingiem technologicznym, tylko z pokazywaniem, pokazywaniem rozwiązań, które działają, które mają określone zastosowania, po to, żeby naszej wspólnej pomocy, czyli tych, którzy w sieciach pięć G czują się dobrze, informować potencjalnych użytkowników, potencjalnych inwestorów o tym, jak sieci pięć G powinny być wykonane, żeby te inwestycje przynosiły uzysk. To, co Marek powiedział, nasze działania z jednej strony ukierunkowane na to z pozycji i, i, i Instytutu są działaniami, które wspomagają dzisiejsze działania, nazwijmy to technologiczno-edukacyjne. To forum, które chcemy zbudować, ma być szerokim frontem, w którym wszyscy będą mogli odnaleźć swoją wartość. Także przystępujemy do działania, do budowy takiego portalu, w którym będziemy szkolić, będziemy Państwa informować na bieżąco, będziemy rozsyłać informacje i spróbujmy razem zbudować rzetelny przekaz na temat sieci prywatnych pięć G, nie dla mitycznych jednostek samorządu terytorialnego, ale po prostu dla obywateli i mieszkańców, którzy w tych gminach i na tych terenach mieszkają. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, kiedy obiecywałem, że administracja przyniesie odpowiedź na wasze bolączki biznesowe, nie rzucałem słów na wiatr, proszę bardzo, Instytut Łączności. Myślę, że U K E i Unia Metropolii Polskich też chętnie będą kontrybuowali do budowanego portalu samorządowego. I jeszcze jedna uwaga, wasza prezentacja pokazuje tak naprawdę, że macie kompetencje także biznesowe, chociaż mniejsze. Chodzi o pokazanie także tego, że w zależności od tego, jaki samorząd do, wybierze sobie model budowania kompetencji do budowy takiej sieci, tak? Czyli czy będzie to chciał robić in-house, czy może korzystać częściowo z wsparcia podmiotów na zewnątrz, to jednak ma różne puzelki, które może sobie ułożyć i złożyć w jedną całość.